Półautomatyczna dwukomorowa próżniowa maszyna do płukania azotem. Sprzęt ten nadaje się do wszelkiego rodzaju puszek z blachy ocynowanej z okrągłym otworem, puszek aluminiowych, puszek z tworzyw sztucznych, puszek papierowych w opakowaniach. Najpierw próżnia, potem azot, a na koniec szczelnie zamknięte. Skutecznie wydłużają okres przydatności do spożycia produktu, idealny dla przemysłu spożywczego, napojów, farmaceutycznego i innych. Przyjmuje tryb pracy pojedynczej głowicy i podwójnych komór. W trakcie wykonywania prac uszczelniających w jednej komorze, druga komora może zakończyć pracę umieszczenia puszki, czyniąc go bezpieczniejszym i bardziej wydajnym w procesie obsługi sprzętu.